Witam serdecznie. Sezon rowerowy czas rozpocząć. Dla mnie to trochę dziwnie rozpoczynać <laughs> sezon rowerowy, ponieważ ja jako tako nie jeżdżę na co dzień rowerem. Bardzo rzadko właśnie jeżdżę. Jak człowiek był taki młodym głupkiem, to wtedy jeździł rowerem, ale teraz postanowiłem po zmianie czasu, jest trochę czasu wolnego, w domu człowiek siedzi jeszcze. Fajna pogoda, miło, przyjemnie jest, fajna temperatura. Troszeczkę wiatr wieje, ale to jeszcze nie przeszkadza. Dlatego postanowiłem wyciągnąć rower z garażu i się przejechać. Zrobiłem bodajże w 45 minut około 10 km. Nie mam pojęcia, czy to jest dobry wynik, czy też nie. Sami ocencie, jeśli jeździcie rowerami. Kurde, fajnie, jest naprawdę fajnie, fajnie się czuję. Ale pasuje częściej jeździć, ponieważ no <coughs> płuca <coughs> ledwo wytrzymują. Słaba kondycja jest, zwłaszcza dla człowieka, który na co dzień jako tako nie ćwiczy, nic nie trenuje. I kurde, jest ciężko, ale da się radę to jakoś wytrzymać. Taki fajny wyjazd plenerowy sobie zrobiłem. Teraz wam pokażę, gdzie zajechałem. Tutaj jest taka droga, kurde, polna, ale tam można dojechać do jakichś domów. Tam wiem, że widzę, że ludzie mieszkają, jakieś tutaj są jakieś zabudowania gospodarcze, tam dalej też domy. No, w lecie jak jest wiosna, lato, jesień, jak jest sucho, nie ma deszczu, jest fajnie. Fajnie wyjechać, jeszcze nie ma problemu, ale no kurde, wyjechać tutaj na drogę powiatową, bo to jest tutaj droga powiatowa, co tutaj zaraz jest asfalt, to no nie lada mają ludzie przewalone, ale taki jest los. Dla ciekawostki powiem, że tutaj gdzie stoję, a tak mniej więcej jakieś 20 parę kilometrów w linii prostej tam dalej, tam dalej, to jest Rzeszów. Tutaj w filmiku nawet jak kręcę, na pewno nie widać tych tam budynków, ale są takie białe parę budynków i tu już jest Rzeszów. Jak jest dobra pogoda, jak jest Jak jest w miarę dobre niebo, no to fajnie, fajnie widać światła. Ogólnie tutaj ta okolica, jak wam pokazuję, to już jest inny powiat, inna gmina <coughs> od mojej miejscowości. Chociaż są sąsiedni nawet tutaj. Co już co miałem powiedzieć? Chociaż nie wiem, chociaż to są sąsiednie gminy, nawet moja miejscowość, a ta jest praktycznie po sąsiedzku, to jednak no troszeczkę jest taka długość jazdy. No właśnie ode mnie z domu tutaj, a mieszkam właśnie w centrum mojej wioski, tutaj to jest około 10 km i jeszcze zwłaszcza pod górkę, miałem pod górkę, no to troszkę to czasu zajmuje, ale no jak będę zjeżdżał, to też będę miał troszkę przewalone, bo są dwa takie troszeczkę podjazdy, dwa może trzy nawet, ale myślę, że dam sobie radę. W końcu to jest wycieczka taka na rozluźnienie, na powdychanie trochę świeżego powietrza. Jedzie sobie tutaj kurier DPD. Przewalone tutaj też ludzie mają, ponieważ jak jest zima, albo jak wiatr wieją, deszcze, no to masakra jest tutaj. Naprawdę. Albo w takich dolinach żyć jak tam, jak tutaj jest w tym takim, nie wiem, co to jest, błękitny, lazurowy tutaj ten dom, czy to co to jest tam. No to kurde, no nieciekawie jest. Dobrze, ja dziękuję bardzo za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że ktoś oglądał. Oczywiście jak zawsze liczę na jakieś komentarze, na lajki, może jakieś subskrypcje. I jeśli chcecie widzieć kolejne moje filmiki, zapraszam oczywiście do oglądania, do śledzenia. I to tyle. Na razie dziękuję bardzo za uwagę. Na razie.